No dobra, więc zaczynają tutaj się prawdziwe te góry już, a już tutaj podjazdy. Już zwalniam mi ciężarówkę, bo jestem ciężki. A za chwilę będziecie świadkami wjazdu do prowincji British Columbia, czyli żegnaj Alberta, witamy British Columbia. Yo, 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 yo. Dokładnie. Czyli już oficjalnie British Columbia, patole. Jak widać, bardzo to jest turystyczny szlak. Tutaj między Calgary a Vancouver, to 1000 kilometrów mniej więcej między tymi dwoma miastami. To jest jeden z najbardziej uczęszczanych turystycznie szlaków.
You know, I was seeing on TV last night there were
O, sorki. Sorry, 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 radio. A więc tutaj szczególnie w lato, o tutaj ziomki sobie jadą na rowerach. Bardzo dużo się spotyka w Kanadzie takich ludzi. Szczególnie w lato właśnie. Kurde, zjeżdżamy, zjeżdżamy. Tutaj w zimie jest niezły syf, kurde. Czekaj, do czego ja dążyłem? Właśnie, bardziej to jest jeden z najbardziej uczęszczanych szlaków, znaczy droga ta cała, nie? I to tej okolice tej drogi to jest pełno turystycznych takich atrakcji, miasteczek. Jedna z najbardziej uczęszczanych w całej Ameryce. Po prostu bardzo, bardzo, bardzo dużo turystów tu jest. W czym jest problem w lato? Często są zatwardzenia, bo to jest jedyna droga i są po prostu zatwardzenia, no bo jedzie kamper 1,70 na godzinę. Nie ma jak zbytnio wyprzedzać, bo te szczególnie ciężarówki mogą wyprzedzać tylko, znaczy mogą. Podwójne te linie, tak jak tutaj po lewej, są właśnie o, pod górkę. No jak ja jestem ciężki, no to ja nie mam szans wyprzedzić takiego gostka. Więc co? On troszeczkę ucieknie ode mnie, 5 minut później znowu go załapię i znowu jedziemy 70 na godzinę, nie? Więc tu jest po prostu dużo w lato, dużo czasu się traci, nie? Chociaż ostatnia podróż, muszę przyznać, że nie było tak źle. Dopiero pod koniec tam już ostatnią 100 kilometrów tak przed Kamloops, takie miasto Kamloops. Tam jest dużo jezior i też gór. I tam dużo czasu straciłem, bo po prostu to do gęsiego się jechało. 70 na godzinę gęsiego. Chyba rząd, kurde, samochodów, ciężarówek, kamperów na 2 kilometry był, nie? No bo nie dało się nic zrobić, wyprzedzić nikogo, nie? Kurde, ale uszy mi zatkało z tego zjazdu. Trzeba poziewać. Uczycie się z ThygeRRrem! Uczycie się z ThygeRrem!
A ja dzisiaj jeszcze podjadę 300 km do takiej stacji paliwowej Husky w Craigellachie. Tam się zakotwiczę. Dziękuję, do widzenia. Więc tak jak mówiłem, zrobiła się kolejeczka. Jedziemy 80 na godzinę. Jakiś turysta z przodu blokuje całą tutaj chmarę. Z tego co ja widzę, jestem chyba trzeci czy czwarty z rzędu. No a za mną raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 10. 10 samochodów za mną. Znaczy samochodów, dwie ciężarówki. Fajne mają prawo w stanie Waszyngton, że to jest nielegalne i teraz to mi się podoba właśnie. Nielegalny jest taki koreczek 5 samochodów, nie? Czy tam gęsiego 5 samochodów. To jest po prostu nielegalne, można za to mandat dostać. I ten pierwszy samochód mają takie specjalne asfaltowe, tak jakby no większe pobocze wyznaczone i według prawa musisz przepuścić, jeżeli jesteś wolniejszy, czy wolno jedziesz i już za tobą jest 5 samochodów, czyli gęsiego w piątkę jest nielegalne, więc mają te pobocza takie wyznaczone w miejscach, że tutaj ten, co jedzie z przodu, musi zjechać i przepuścić tą resztę, która szybciej jedzie, nie? To by tutaj troszeczkę też uratowało czasu, gdyby tu zrobili to samo w British Columbia, bo tam o, gostek se jedzie. Aha, no hamuje, bo konstrukcje są. No ale dobra, no ale mówię, no. Jedzie, kurde, cały czas 80. No ja wiem, że ładne widoki, no ale <laughs> ja jestem w pracy. Podziwiam widoki, no ale kurde, chciałbym jechać 100 na godzinę na przykład, nie? Dobra, tutaj zjazd przed oficjalny według prawa brake check, jak to mówią, sprawdzić hamulce trzeba, schłodzić, sprawdzić, czy wszystko sprawne jest. To będzie taki zjazd przed miastem Golden. Ja chcę tutaj troszeczkę podjechać. Czekajcie, ja te kible już kiedyś nagrywałem, ale teraz, że mam selfie sticka, ludzie, kurde, chcę coś nowego nagrać. Zajebiście. Pompa jest, faza jest czad. Więc ostrzegam wszystkich, którzy teraz jedzą. Czekajcie, muszę tak się nastawić tą kamerę. Ja też będę żygał, widząc to.
Kurwa, udało się, nie dotknąłem kibla, ale nawet się nie patrzałem, więc nie wiem, co się nagrało. Za chwilę zobaczę. Dobra, spadamy stąd. I wiecie co? Teraz zrobię test kamery. Cholera, pod słońce będzie źle widać, ale jak jest to przybliżenie w tym Samsungu Galaxy S6 Edge?
Okay,
A teraz po prostu nie ma żadnej szyby, więc ostrość powinna w miarę dobrze się zgrywać. Czy nie? No, nie jest to najlepsze przybliżenie, powiem. Sami widzicie, nie jest to jakieś perfekt, piękne. Jakiś optical zoom to jednak nie jest. Czyli tak do 4 w miarę. No szczerze mówiąc, czekajcie, kurde. Może szczerze mówiąc, oczekiwałem się, że przybliżenie będzie minimalnie bardziej ostrość będzie lepsza. No ale no, ludzie, no. Nieważne, jest ok. Co zrobić? Dobra, lecimy dalej. Moi ludziska, dojeżdżam do Golden. A, co chciałem powiedzieć? Kurde, zorientowałem się. Ja dalej się uczę, kurde, z tymi kamerami, jak to działa. Nie jestem jakimś takim, kurde, wielkim znawcą. I się zorientowałem, że niechcąco, przez przypadek nagrywałem cały czas w trybie 30 frames per second, 30 fps, niechcąco, kurczę, 1920 na 1080, ale zamiast na 60 fps to na 30 miałem nastawione, więc pierwsze 3 dni, ale co zrobić, no niestety szkoda, że będzie w minimalnie gorszej jakości.
No ale co, już po fakcie, no już nic nie zmienię tego. Więc tak jak mówię, dzisiaj, to się wczoraj wieczorem się zorientowałem, dzisiaj rano zmieniłem właśnie to na 60 FPS, nie? Tutaj teraz dalej tak zerkam, bo próbuję wyczuć i nie wiem, jak to wyjdzie. Cały czas, tak jak mówię, cały czas się uczę z tymi kamerami. Jak tu mam automatyczne jakieś takie doświetlenie, jak jest troszeczkę ciemno, tak? To mi się coś wydaje, że ta ostrość jest minimalnie gorsza niż na przykład mam wyłączone to automatyczne doświetlenie, czy jak to tam nazwać, nie wiem. Trudno mi to określić, o co mi chodzi. No nie wiem, więc teraz mam na automatyka włączone. Nie wiem, może to mi się zdaje tak. Może to i coś w tym jest. Dobra, taki tutaj monolog, bo fajny tutaj zjazd jest do tego Golden. Czekajcie, co jeszcze chciałem dopowiedzieć. Więc dobra, to z tą kamerą, to że niechcąco nagrywałem. Kurde, ten... Cholera. W złej jakości, no ale dobra, no mówię, no. Słuchaj, człowiek się uczy, nie? A więc teraz zaśpiewam jeszcze dla El Tigra. El Tigre! Chamie! Chcesz usłyszeć, jak śpiewam dla ciebie? Nie, kurwa, nie! A i tak zaśpiewam. Ale nie teraz, bo mi się teraz nie chce. No dobra, skręcamy, skręcamy. Ojej, ojej, oj. Tutaj, kurde, ścieli tą drogę. Kiedyś ta droga była bardziej długa, jeżeli chodzi o te zawijasy, ale potem ją ścieli. Te skały oni ścinają, nie? Oni tutaj robią, znaczy robią, dynamitem je, dynamitują te skały i powiększają tą drogę. Zresztą sami widzicie, że te skały są świeże, nie? Świeże są, że ten kolor jest świeży. Czyli po prostu oni, no tak jak tutaj, o, powiększają drogę, nie? I to traci ta droga na tym uroku. Niestety. Bo wcześniej ten odcinek to miał, nie wiem, całe ileś tam kilometrów, teraz tylko widzieliście taki kawałek jest tego zawijasa. No i zjeżdżamy, zjeżdżamy. Miasto Golden w całej swojej krasie.
Tutaj w tej dolinie. Mógłbym właściwie tutaj stanąć, ale jest jeszcze trochę za wcześnie, więc jeszcze do... Czekajcie, jest czwarta tego. Jeszcze mam 230 km tam, gdzie chcę się zakotwiczyć na dzisiaj. Więc jedziemy dalej. Dobra, złapałem je światła. Coś tutaj wygląda, że może się rozpadać. Jakieś czarne chmury nagle.